Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już piątym odcinku Borderlands. Ja jestem sebek1908pl, a ze mną jest...
rockergamespl, ale ty masz brzydki ryj. <laughs>
Wiem, wiem, wiem.
A nie taki dosyć duży nos masz. Ale spoko.
Okej, dobra, jako że zbliżamy się do końcówki ósmego levela, to już zajebę.
Co?
Sekunda, muszę tylko jedną osobę zablokować.
<laughs>
Usuń, zablokuj wszelką komunikację. Okej, dowiesz się na filmiku, co kumpel napisał. Już możesz connectingować.
Jagi?
Nie, nie, a zobaczysz, mówię zresztą na filmie. No i co? No i dzisiaj my zbliżamy się, jak już mówiłem, do końca siódmego levela, a nasz najbliższy quest jest na level 9.
No.
Ale mamy dwa questy do oddania, więc myślimy, że je oddamy. Spokojnie w tym momencie awansujemy na ósmy level i wtedy ten level na levelu 9 będzie tylko o jeden poziom za wysoko, a więc będziemy w stanie go wykonać. Wiem, że to jest troszkę skomplikowane, ale nie miałem lepszego pomysłu, jak to wytłumaczyć.
Ta.
Włodar, jakbyś mógł ociupinkę mikrofon od buzi, ale to dosłownie o centymetr, bo
Spoko.
jak coś mówisz, to tak troszkę szumi. Co do swojego zachowania, uznałem, że się należy troszkę opanować, żeby to nie wyszło, że to jest pseudoparodia Roja. I już w tym odcinku mam zamiar być troszkę bardziej spokojny, aczkolwiek nie mam, bo nie chcę być sztuczny.
Na co? Dlaczego? O Jezu, naprawdę. A mnie martwi to, że mam 12-13 FPS-ów przy nagrywaniu. Lol.
Ja też miałem 30, mam teraz 20. Spokojnie, to się po jakimś czasie wyreguluje. Mam przynajmniej taką nadzieję.
No, mam nadzieję. No ja też mam taką nadzieję.
Dobra, tu mamy jednego questa, czy... Wiem, że u TK Bachy mamy, to przebiegnij się może do TK Bachy, co?
Dobra, bo jestem szybszy.
No.
Aczkolwiek wydaje mi się, że jestem wolny. A. Dobry jestem. Zapomniałem o sprincie. O, level up.
Okej, slow regeneration to coś for you.
O. No.
Pogadam sobie.
TK Baha.
Nie masz nic ciekawego nam do powiedzenia.
Coś dla ciebie.
Co, shotgunik jakiś?
Mhm. Wow, wow, wow.
Co to jest? Level 10, level 9. Okej, najpierw quest tam, znaczy najpierw muszę.
1000 expa dostałem. Mam już prawie 9. level.
Ja też.
Lol.
<laughs> Śmieszna sprawa. Okej. Ride the wave, dude. Plus 50. Co to jest? 17 razy 9. A ja tu mam 13 razy 11.
Wolspa. Ktoś pisze do mnie na Skype'ie, nie ma to jak...
Okej, plus tarcza jest na sprzedaż.
I keep the medical equipment working, more or less.
Shotgun musimy obadać. Hop, siup.
You know what you
Najbardziej się zdenerwuję, jeżeli ktoś nagle do mnie zadzwoni.
No tak, a dało się na nie przeszkadzać?
No właśnie nie.
Nie tylko to.
Zapomniałem. Dawaj go! No nie!
Ja tam mówię, że nie.
Headshot! Jest! Bandit tag.
Jak coś, to w sklepie nie ma nic ciekawego. Możemy od razu się przebiec na questa.
No kurde! Ale ja lamię.
Kurczę się. <laughs> Tak to jest, jak się troszkę nie grało. Dobra, już wiem.
No zwłaszcza, że ja nie gram w FPS-y. Tylko LOL, Minecraft i tak dalej.
Ale Borderlands jest takim specyficznym FPS-em.
Dobra, nie. No. No właśnie.
Dobra, co tu mamy? Bonehead? Czy idziemy do Skeggali ostatniego questa tam wykonać?
Skagali i zrobimy ten 10. poziom i wtedy będziemy mieli łatwiej, jak będziemy chcieli przejść tego.
Czy... No, z 10. będzie problem. Wbić, bo 9 raczej nie.
Nie.
Ojejku.
Teraz wbijemy 9 i zaraz będzie 10.
Dobra, to mówię, ty tam się przebiegnij, bo zanim ja dobiegnę, to troszkę minie.
Ja już dobiegłem.
Właśnie, jestem ciekawy tylko, czy mam jednak... What the hell is it?
Co?
<laughs> Śmieszny shotgun, strzela jakąś... Znaczy, po strzale zostawia w miejscu jakąś falę uderzeniową, coś w takim stylu.
A, to jest ten. Przeciwko tarczy.
Tak?
Szybko, tak, szybko niszczy tarczę. Ja też jak grałem tym Berserkerem, czy jak on tam ma,
Berserker. Tak, dokładnie.
to właśnie miałem takie shotguny.
No okej, bo ja się zazwyczaj shotgunami nie posługiwałem, ale czas teraz to zmienić.
Ale jednak trochę lamisz, dlatego możesz być taki, jaki byłeś. <laughs>
Wybacz, ale nie zrozumiałem twojego dowcipu. Ustaw questa, proszę.
Bo to miał być JJ Joke. Co?
Ja rozumiem, ale ustaw proszę questa na... Żebyśmy przynajmniej widzieli na mapce.
Nie bój żaby.
Okej, gdzie mamy iść? Aha, już pamiętam tego questa. Oj, czy on jest ciężki.
No.
Myślę, że on nam zajmie spokojnie cały odcinek. <laughs> Ojejku.
Ja tutaj ich pozdejmuję. Ty idź sobie na dół.
Dobrze.
A jak te spittery już jest łatwo, pamiętam w tamtym odcinku, jak się męczyliśmy.
No. Tam idzie Spitter. Uważaj, w prawo. Bo mi tutaj tak lamie.
Spokojnie. Tu idzie spitter.
Z tą snajperą. Ach, muszę zmienić sobie sensitivity. No co jest ze mną? Czekajcie chwilę.
Wow. Ja tu spokojnie. Podganiam psiaczki.
O. Wow. Double hit, double ten. Combo miałeś.
A. Tak się raz swarciło.
No, ach.
Wow. Świetny kryt wpadł.
Czemu nie tędy? Nie zejdziesz?
Bo tu biegnie nami świeże expo.
Oj tam, oj tam, dużo expa to nie będzie.
Dobra, już schodzę.
No przecież wiesz.
Ja już schodzę.
Tutaj będę potrzebował twojej pomocy. Już jest Adult Skag.
Mam iść do przodu, rozumiem. Okej, to ja idę do przodu, a ty mnie osłaniaj.
Uważaj za tobą najpierw. No demet, głupi.
Dobra, ja tam będę biegał, a ty mnie.
No właśnie.
Tarcze mi już padły. Najpierw zdejmij spitery.
Spoko.
Dobrze, pięknie, już padły. Co jest koło ciebie?
O, pomóż. Ja tutaj snajperkę przeładowuję. Nie mam... O, muszę.
Mój fire rate powiedzmy, że nie powala. Wiesz co, teoretycznie ten shotgun ma większy damage, ale przy krytykach, lekko mówiąc, się.
Chcesz? Chcesz? Ty masz TK Bahas?
Tak.
TK Sway?
Mhm.
A, to słabo. Oho. Dzwoni Monchi i Ola.
No dobra, to co?
Czekaj.
Jesteś w stanie odmówić? Czy mamy na chwilę wyłączyć nagrywanko i...
Czekaj, czekaj. Nie przeszkadzać. Nie ma to jak super koleżanki. Mam nadzieję, że się nie zlaguje Borderlands.
O. Oj, zlagował się.
No, czekaj, bo się zlaguje, spokojnie.
No ale przerwało połączenie pomiędzy nami.
Czekaj, przerwuję nagrywanie.
O, już jest okej.
No już jest okej.
No dobra, ja w razie czego nie wyłączyłem nagrywania, więc...
A ja wyłączyłem dosłownie na sekundę.
Okej.
Jakby co, to chyba u mnie prawdopodobnie nie będzie już, przynajmniej w tej serii, czarnych pasków. A tylko w tej serii, bo w Minecrafcie niewygodnie mi jest naprawdę, wolę lepiej grę, żeby to był taki dla mnie znak rozpoznawczy, niż żebym miał te paski.
Znak rozpoznawczy też sobie wymyśliłeś.
<laughs> Tak.
O, adult! Chociaż te adulty już jakoś tak nie.
W tyłek góry. Ej, co mnie bije?
Ja nie wiem, prawdopodobnie może z odległości cię splitter.
A, tutaj jest.
O, ta TK Baha shotgun jest słaby. Zmienię sobie go na tego. O, szybko. A jakoś ten poprzedni mi bardziej leży.
Ej, F kliknąłem, a nie V.
Okej, level up. Dobra. Jeszcze tu coś jest?
Nie, już nic nie mam.
Nie, nie, jeszcze biegnie jeden whelp.
Nie wiem gdzie. A w każdym razie daję tutaj radę.
Aczkolwiek już nie ma go. Dobra, pozbierajmy te roślinki pseudo.
A, no tak, zapomniałbym.
Ten haszysz dla TK Bahy.
O, a, już zebrałeś.
Tak, jeszcze tam na górze jest, znaczy tu w prawo. A już po to pójdę.
O Boże.
A, tam będzie trzeba wskoczyć. Aha, już widzę, jak to Sepciu zrobi za pierwszym razem.
A, już wiem.
Oj, udało mu się.
O, dobrze.
Dobrze.
Doskonale.
Okej, dobra. Może spróbujmy z odległości, co?
Ej, czekaj. A, myślałem coś. Pamiętam, że jakiś raz fail.
Dobra, mówię, może z odległości, co?
No.
Gotowe?
Jasno.
Ja tu mam z tego mojego.
Rocker zawsze jest gotowy. Tylko że ja już 12 naboi w snajperce.
Ale w magazynku czy ogólnie?
Czekaj, musimy na chwilę przerwać nagrywanie.
O, kto może tylko pokonam tego skaga. Dobra.
Już. No już jesteśmy.
On nikt nie wie, gdzie ja mogę na niego czyhać.
Ja nie wiem. Nawet cię nie widziałem.
<laughs>
<laughs> To było epickie. O nie! Kill steal.
Kill steal, tak.
Z
Dobra, pobiegnę do przodu. Wiem, że mogę rozłożyć wieżyczkę.
Out of ammo. I need more ammo. I need more ammo. O.
Yeah, you need no ammo. O! Wow, wow! Chyba się troszkę za bardzo do przodu porwałem.
No wracaj się.
Dupa, dupa, dupa.
Oj.
Teraz ostatnio najskuteczniejsza taktyka w Borderlands przeze mnie odkryta. Czekać, aż ktoś do ciebie podbiegnie i skakać nad nim.
Wow.
Wow, shotgun. Czekaj. Repeater.
Chcesz go?
No czekaj, no chyba tak.
Okej. To jedź.
A nie, nie. Dobra.
Dobra, już go weź. Ile masz kasy tak ogólnie?
Ty 10 tysięcy.
No ja mam 11, więc
No spoko. No tak.
możesz się wzbogacić na mój koszt. A, tylko my tu mamy te roślinki zbierać.
Chła, No, no.
Chwilę, ja odpalę M-kę. Aha, no jestem koło jednej z nich. Aha. Okej. Dobra, jedziemy do przodu.
Tu pozbieram sobie trochę SMG, a ogólnie ammo mi się skończyło.
Oj, wiesz co, ja nie wiem, jak tam stoimy z czasem.
No i tam, i tam.
Bo
O.
<laughs> rozumiemy, że F9. No dobra, my już jesteśmy z powrotem. Dowiedziałem się, że zostałem zaatakowany.
I tam jest, uważaj, tam, zobacz sobie, co tam biega. Przyjaciel.
Oj, oj! Badass, dawaj go, dawaj go!
Czekaj.
Ja tu od razu turreta walnę.
Tam muszę.
Ojej.
Gdzie on jest?
Zbagował się. Świetnie.
Nie no, świetnie.
Jest, zbagował się. Tak to byśmy się z nimi męczyli.
To dobrze.
No to jest troszkę nie fair, można powiedzieć, ale tak to byśmy się z nim męczyli. Wow. <laughs> Ale nam się sfarciło.
No.
Oj! Nie no, on jest zbagowany jakiś.
O, dobrze. Jest, mam proficiency 2.
Wiem, że język polski trudnym być, ale angielski jeszcze bardziej.
Nie.
O!
Bot. A, repeater, weź sobie.
Repeatera. Ale tak?
Ja wziąłem ostatnio.
Uważaj, bo tu wiesz, co będzie. Masa ich.
Aha.
Czy nagrywam? Dziwne pytanie. O! Do tyłu, do tyłu! A dobrego ty masz tego.
No mówię.
Bo mój shotgun trochę się, można tak powiedzieć.
Wow.
Ok, już wszystko chyba. No to co, skrzyneczka?
Patrz. Zabrałeś repeatera.
No już drugiego. Skrzyneczka, end, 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 end. Co tam jest na górze?
Uuu.
Uuu, fajny ten?
SMG ja biorę, nie?
No tak, ja biorę tego, tylko się pytam, czy u ciebie twoja fajna. Bo moja broń też jest, powiem, że niezła, ale niestety od 13 levela.
No, niezła. No twoja jest dobra.
Ale to chwila, moment.
Moja od 10. Więc jest lepsza niż od tego SMG, co mam teraz, a tylko że nie ma podpalenia.
Nie, nie, biorę. W razie czego jeden repeater ma obrażenia 13, drugi 17 i obrażenia od ognia.
Ej, o! 17 obrażenia od ognia.
Tak, to ci go dropnę.
Dobra.
Hop i hop. Jednak ten shotgun jest fajniejszy.
Chyba go sobie zmienię.
Dobra, Wrajczyk, jak już wspominałem drugi raz, kompletnie nie wiem, jak stoimy z czasem. Teoretycznie mam już 20 minut na stoperze, tylko że 20 minut to jest z tymi dwoma już przerwami, co...
A no. Dobra, zbierasz.
Jeszcze dwa. Dwie. To są roślinki.
No i uważaj tutaj. Z tego co
Ojejku, ile ich tu jest.
nie powiem, że nie jest zły ten repeater.
O! Ale...
Ma trochę za duży odrzut.
A ty sobie go ustawiłeś teraz za co?
Jednak wolę... Co?
Zamiast samego SMG sobie ustawiłeś tego repeatera teraz?
Nie. Nie, zamiast snajperki. Snajperką ja się... Na razie chyba nie będę używał. No i małe skagłepy są. Nie było źle. Myślę, nie wiem, tutaj kiedyś był...
Nie, wiesz co, pamiętam tego questa o wiele gorzej, szczerze mówiąc.
No, bo no, wyskoczyły 3 badasy, z tego co pamiętam.
Aż tak źle? Tam chyba będzie drugi, tak mi się kojarzy.
No. No zaraz zobaczymy. Tu będą skrzynki na pewno jeszcze.
Tak, i tu będzie taki już powrót do, można powiedzieć, do końca.
O, tutaj będą.
Żeby skrócić. Okej, mówiłem? Fuck, ja nie mam...
Co, badass?
Wodar!
Zobacz na to.
Biegnij! Czyżby się znowu zbagował? Nie, to by było... Wow, ale mu HP.
Wow.
O, odepchnęło mnie, na dół mnie.
Już go zabiłem.
Zabiłeś? Tak, zabiłeś.
No.
630 P, 630 expa.
Miałem go na 3. No.
Samo nie chodzi drogo.
Miałem go na 3 magazynki.
Nie, no to ci powiem, że to SMG czy Repeaterem to robiłeś?
SMG.
No jest świetne, ja już wcześniej ci to mówiłem.
No.
Jak na ten poziom gry, no to po prostu... Ej, ej, jeszcze ja chcę, ja. And.
Co, czekaj, no nie otwieram.
Tum, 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 tum.
O, snajperka dla mnie. No, słaby fire rate.
Mój też nie jest ten karabin za dobry. Dobra, wiesz co? Myślę, że czas to skończyć. Wiem, że nam to się jakoś tak dziwnie nagrywało, że wydaje nam się, że to jest krótko, bo w tych partach i ty musiałeś wcześniej kończyć i ja wcześniej...
No.
Wiesz co, nie skacz.
No.
Wcześniej kończyliśmy, robiliśmy przerwy. Wow, zbugowałeś się.
Nie ma mnie. <laughs>
Dlatego też myślę, że czas to skończyć i po prostu nagramy może drugi odcinek z rzędu, żebyśmy potem nie mieli problemu z uploadem i z serwerem.
No. Tak.
Dobra, no to to by było na tyle. Cześć, żegnamy się i zapraszam do kolejnego odcinka.
Żegnam was wszystkich, rockergamespl i...
Sebek1908pl. To pożegnanie będzie trwało minutę, ale cześć.
Oj tam, oj tam.